Tu będą przebiegi energetyczne albo proces. Mazur to nazywa przebiegami, ja raczej wolę słowo procesy. W systemach autonomicznych. To się zresztą łączy ściśle, czy na tym opiera się mazurowska słynna teoria dynamizmu charakteru, która tak zafascynowała wielu mazurowców, że właściwie już reszta ich mało interesuje. No więc teraz przejdziemy do tego najbardziej fascynującego. No oczywiście sterowanie polega na wywoływaniu celowych zmian yy,
W obiekcie sterowanym, w systemie sterowanym.
struktury, struktury systemu yy, sterowanego, tylko struktury, dlatego że ilość energomaterii się nie zmienia w związku z zasadą zachowania energomaterii.
Mhm. Kiedyś było podążanego, ale le lepiej brzmi, jak pan zmienił o wiele.
No, to Mazur, u, Maz u Mazura było, że polega na wywoływaniu, ja tu w tej, w tej jeszcze książce, Cybernetyczna analiza systemów i procesów społecznych,
Bo tam to było z psychologii zaczerpnął. Z psychologii. Mhm.
wydanej, proszę Państwa, w Kielcach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, więc dziewiętnaście lat temu, to jeszcze tutaj pisałem, o, powylatywały. I to chyba opłatki wigilijne. A. Oj, dziękuję bardzo. O, widzę Państwa, ja to na pamiątkę z jednej z grup schowałem i to wyleciało. Trzeba uważać. Dziękuję bardzo. W każdym razie to właśnie no, przed, przed Wigilią żeśmy mieli zajęcia. Więc proszę Państwa, tutaj jeszcze jest taki napis, tak, taki tekst. Cytuję: sterowanie polega na wywoływaniu pożądanych zmian struktury systemu i jego otoczenia.
Ale już tutaj zrobiłem kreskę i napisałem, to znaczy prowadzących do określonego celu. No może to podyktuję, bo niedawno mnie pytał kolega Maciej Górny, z, a potem jeszcze ktoś, kiedy ja po raz pierwszy zmodyfikowałem definicję Mazura.
Mhm. A tu chodzi właśnie o cel. Chodzi właśnie o cel.
Tak jest, więc to chyba to jest pierwszy mój tekst, gdzie ja już zwróciłem na to uwagę.
Mhm.
Wcześniej jeszcze cały czas używam definicji mazurowskiej i cytuję Mazura.
Mhm.
Więc podyktuję Państwu ten tekst. Sterowanie polega na wywoływaniu pożądanych zmian, myślnik, to znaczy prowadzących do określonego celu. Tu po raz pierwszy dałem swoją wstawkę, a potem już mówiłem, już pisałem yy, o celowych zmianach, a nie o pożądanych. To znaczy prowadzących do określonego celu zmian struktury systemu i jego otoczenia. Przecinek. Sterowanie polega na wywoływaniu pożądanych, to znaczy prowadzących do określonego celu, zmian struktury systemu i jego otoczenia. Przecinek. Zatem warunkiem występowania procesów sterowania jest istnienie struktury, przecinek, którą można w określony sposób zmieniać. I to proszę dać odsyłać, bo to no, no, żeby wiedzieć, kiedy, kiedy to nastąpiło, jakby kogoś interesowało. To jest moja książka Cybernetyczna analiza systemów i procesów społecznych. Cybernetyczna analiza systemów i procesów społecznych. Kielce tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. O. No to teraz, proszę Państwa, dalej piszemy,
Procesów sterowania jest istnienie struktury. Koniec zdania.
którą można w określony sposób zmieniać. Proszę.
którą można w określony sposób zmieniać. I tu jeszcze podyktuję, już w tej książce, akurat tutaj tego nie ma, ale warto to podkreślić, że w związku z zasadą zachowania masy i energii, w związku z zasadą zachowania masy i energii, sterowanie polega wyłącznie na zmianach struktury energomaterii, już używając einsteinowskiego sformułowania, wyłącznie na, wyłącznie na zmianach energomaterii, na zmianach struktury energomaterii. I dalej. System autonomiczny może odpowiednio funkcjonować. System autonomiczny może odpowiednio funkcjonować, gdy ma określoną strukturę. Gdy ma określoną strukturę, która istnieje tak długo, która istnieje tak długo, jak długo w tworzywie systemu, jak długo w tworzywie systemu utrzymuje się określona koncentracja energii. Koncentracja energii i związany z nią rozkład potencjałów.
A zwracam uwagę, że rozkład potencjałów to nic innego jak struktura właśnie. Bo przypominam z, z, powiedzmy z tej aksjomatycznej teorii poznania, że struktura to jest zbiór relacji w danym systemie. A w tym wypadku chodzi o relacje już czysto energetyczne w tym rozumieniu, powiedzmy, tradycyjnym. Dalej, procesy energetyczne. Ja tu więcej dziś będę dyktował, bo trzeba trochę podgonić.
Mhm.
Mamy zaległości. Procesy sterownicze w systemie autonomicznym łączą się z przetwarzaniem energii. Przy czym wyróżniamy dwa jej rodzaje. Dwukropek. Pierwsze. Energię sterowniczą. Energię sterowniczą, to, to słowo proszę podkreślić. Energię sterowniczą, stanowiącą fizyczną podstawę procesów, stanowiącą fizyczną podstawę procesów przetwarzania informacji, przecinek, która jest przetwarzana w torze informacyjnym. Czyli to, co jest przetwarzane w torze informacyjnym, to jest energia sterownicza właśnie. I drugie, energię wykonawczą. Energię wykonawczą, też to słowo proszę podkreślić. Energię wykonawczą umożliwiającą wykonywanie pracy związanej z reakcjami systemu.
Myślnik, jest ona przetwarzana w torze energetycznym systemu. Kropka z nowej linijki. Procesy informacyjne decydują o tym, jakiego rodzaju reakcje będą wykonywane,
Akcji?
jakie, re, jakiego rodzaju reakcje będą wykonywane, zaś energia wykonawcza decyduje o ich sile.
Jakiego rodzaju reakcji? Reakcji. Mhm.
Jak będzie mała energia wykonawcza, to może w ogóle nawet nie być reakcji. No na przykład, proszę Państwa, partie kanapowe. Czym one się różnią od partii realnych? One różnią się tym, że, proszę Państwa, partie kanapowe co najwyżej przetwarzają informacje i nic więcej. Natomiast partie realne mają wystarczającą moc, żeby te informacje przetwarzać w działanie. To jest bardzo istotna sprawa. Oczywiście to nie dotyczy na przykład, proszę Państwa, organizacji typu uczelnia, latający uniwersytet czy akademia, takie jak my, bo naszym zadaniem nie jest chodzenie po ulicach i demonstrowanie, pokazywanie siły energetycznej w rodzaju aha, w ryju, pal w ryju i wytrutych z chaty. To nie o to chodzi. Zadaniem uczelni jest właśnie przetwarzanie informacji i dostarczanie tych informacji no, tym, którzy ich potrzebują, którzy mogą je przetwarzać później już w reakcję, jeśli dysponują odpowiednią energią materią. Jest nieporozumieniem, jeśli pracownicy naukowi albo zarządcy nauki mówią, a do działalności naukowej potrzeba strasznych pieniędzy, no pieniądze są tutaj kluczem do energii swobodnej w otoczeniu. Będziemy o tym zaraz mówić dokładnie. I jeśli oni uważają, że energia jest kluczem do informacji, to jest nieporozumienie. To są po prostu ludzie, którzy chcą zasysać energomaterię z otoczenia, a nie przetwarzać wartościowe informacje.
Czyli zależy im tylko na zarobku finansowym.
Tak, własnym, a nie na żadnych odkryciach. Są oczywiście pewne specyficzne dziedziny badań, w których no, pewna baza energomaterialna jest potrzebna, ale nie od niej zależy wartość informacji, zwłaszcza tych nowych informacji zdobywanych przez, powiedzmy, pracowników naukowych. A są całe duże dziedziny nauki, gdzie koszty mogą być minimalne. To są nauki teoretyczne, które u nas leżą całkowicie i musimy z nimi, powiedzmy, iść w obieg społeczny, a my jakoś nie, nie, nie wyciągamy do nikogo ręki o pieniądze.
Ja będę się do was schodzić, pójdziemy. Żeby było miejsce przy programów.
Absolutnie. Nawet nie życzymy sobie, powiedzmy, bogatych sponsorów, bo chcemy przetwarzać takie informacje, jakie nas interesują.